Cześć, witajcie w katowickim schronisku. Dzisiaj mamy finał akcji Akcja Taka Tona karmy dla zwierzaka. Dziękujemy Wam wszystkim za zaangażowanie, ponieważ prawie osiągnęliśmy cel, jakim było 500 000 wyświetleń. Jednak już teraz postanowiliśmy przekazać karmę. Dziękujemy wszystkim za zaangażowanie, za udostępnianie filmiku, za lajkowanie i przekazywanie dalej znajomym. Mamy nadzieję, że psy, koty na tym zyskają nie tylko w postaci karmy, ale adopcje się zwiększą, także odwiedzajcie schroniska w Waszej okolicy. No i zapraszam dalej, zobaczcie, jak wyglądało przekazanie karmy.
Rock and roll music, that's the way we choose it. Lovely little lady screaming when we on the scene, and so again and again we're playing this game. We wanna see a name in the Rock and Roll Hall of Fame. The Rock and Roll Hall of Fame. Playing guitar, playing a game, but for the Rock and Roll Hall of Fame.
Chciałam w imieniu schroniskowych psów i kotów podziękować Magdzie za pomysł na akcję Tona karmy dla zwierzaka. Akcja według nas super udana. Karma trafiła dzisiaj do schroniska. Chcieliśmy Magdzie podziękować, chcieliśmy sponsorom podziękować i chcieliśmy przede wszystkim podziękować wszystkim tym, którym się chciało kliknąć na zakładkę Akcja taka Tona karmy dla zwierzaka. Dzięki nim mamy karmę, dzięki nim odwiedziło schronisko dużo więcej osób, ponieważ wielu z tych, którzy klikali, odwiedziło również naszych podopiecznych bezpośrednio w schronisku, obejrzeli naszą stronę internetową i mam nadzieję, że co po niektórym kliknie w serduszku taka myśl, żeby przyjść po naszego zwierzaka albo kociaka.
Co słychać, Michał?
Wszystko w porządku, Magda, brakuje mi tony. Tona akurat trafiła do schroniska w Katowicach, więc cel akcji osiągnięty dzięki pomocy internautom.
Aha! <laughs> Dziękujemy im wszystkim.
Dokładnie tak. Mam nadzieję, że karma będzie smakowała psom i kotom z katowickiego schroniska, która właśnie dzisiaj, 12 października, została przekazana dokładnie o 12.
Dokładnie. O 12:00.
O chrup, chrup. O chrup, chrup.
Smacznego.
O, a teraz Michał nie wiem, to się nie obraził po prostu.
Chrup, chrup. Mum, mum, mum.
Nie pokażemy jej tego filmu.
<laughs> No, wcinacie?
So our mirrors on the ceiling and pink champagne on ice. Another fucking day for you and me in paradise. Give me an old school guitar, an 8-bit lo-fi porn star. I promise that I'll take you to the paradise in hell. And so again and again, we're playing this game. We wanna see our name in the Rock and Roll Hall of Fame. The Rock and Roll Hall of Fame. I'm playing guitar, I'm playing the game, but for the Rock and Roll Hall of Fame. I'm playing guitar, I'm playing the game, but for the Rock and Roll Hall of Fame. I'm playing guitar, I'm playing the game, but for the Rock and Roll Hall of Fame.